Moja droga, mówię do ciebie nie z dalekiej przyszłości ani z odległej krainy, ale z miejsca bliskiego, z perspektywy osoby, która widzi cię prawdziwą w całej twojej wyjątkowości i pięknie. Mówię z serca, z czułością, z życzliwością, z przekonaniem, że każda część ciebie jest wartościowa, nawet ta, której jeszcze nie potrafisz objąć spojrzeniem pełnym akceptacji. Chcę, byś wiedziała, że jesteś widziana i kochana dokładnie taka, jaka jesteś, nie za to, kim mogłabyś być, ale za to, kim jesteś już teraz. Usiądź wygodnie, odetchnij głęboko, poczuj, jak twoje ciało opada na podłoże, ciężkie, spokojne, zakorzenione w tej jednej konkretnej chwili. Zamknij oczy, jeśli chcesz, i wyobraź sobie, że siedzę tuż obok ciebie, w ciszy, bez słów, bez żadnych oczekiwań. Jestem tu tylko po to, by być z tobą, byś poczuła się swobodna, byś mogła zdjąć wszystkie maski i na moment odetchnąć pełnią swojej własnej obecności. Zanim powiesz coś, zanim spróbujesz usprawiedliwić siebie czy swoje pragnienia, proszę, poczuj, że wszystko jest już w porządku. Wszystkie wątpliwości, wszystkie niepewności, wszystko to ma swoje miejsce. Nie musisz być lepsza, nie musisz się poprawiać, bo w tej chwili, właśnie tu, gdzie jesteś, już jesteś wystarczająca. Chciałbym, żebyś wiedziała, że jestem dumny z twojej drogi, że widzę, jak starasz się odnaleźć siebie pośród hałasu świata, widzę, jak próbujesz odkryć, co jest dla ciebie prawdziwe. Widziałem każdy twój krok, nawet te nieśmiałe, nawet te, które sama uważasz za potknięcia. Widziałem i w każdym z tych kroków dostrzegam piękno. A teraz, jeśli jesteś gotowa, chciałbym zabrać cię na krótką podróż do przyszłości, do miejsca, gdzie czeka na ciebie ta wersja ciebie, która żyje w pełni, w zgodzie z własnym sercem, wolna od tego, co cię ogranicza. Wyobraź sobie tę przyszłość nie jako odległy cel, ale jako ciepłą, delikatną obecność, która zaczyna otulać ciebie już teraz. Nie musisz jej szukać daleko. Ona jest w tobie, jak szept, jak subtelny, znajomy głos. Jest w twojej naturze, w twojej wrodzonej dobroci i sile, która czeka, by rozkwitnąć.
Pozwól sobie wyobrazić tę wersję siebie, pełną mocy, spokojną, przepełnioną czułością i zaufaniem do samej siebie. Spójrz na tę wersję siebie z życzliwością, przyglądając się, jak porusza się, jak patrzy na świat. Pomyśl o niej nie jako o kimś odległym, ale jako starej przyjaciółce, która zna ciebie od zawsze, która wie, przez co przeszłaś i która rozumie twoje pragnienia, nawet te skrywane przed światem. Przyszła ty już jest w tobie. Nie jako obietnica, ale jako realna możliwość, jako potencjał, który możesz wydobyć na światło dzienne, jeśli tylko sobie na to pozwolisz. Pomyśl teraz o tym, co czuje ta zmierzająca do ciebie, mam nadzieję, wersja ciebie. Jakie emocje dominują w jej sercu. Może czuje głęboki spokój? Może ciepło miłości do samej siebie? Może delikatną pewność, że każda decyzja, każdy wybór, nawet ten najdrobniejszy, może być wyrazem miłości do siebie. Wyobraź sobie, że ta pewność, ten spokój zaczynają przenikać twoje serce, wypełniając się od środka. Nie musisz się śpieszyć, nie musisz niczego wymuszać. To uczucie przychodzi łagodnie, jak ciepłe światło, które powoli rozlewa się po twoim wnętrzu. Widzisz, twoje przyszłe ja nie jest jak daleka i odległa przyszłość. Nie jest też niedostępna od razu. Jest w tobie. Czeka tylko, aż pozwolisz jej zabłysnąć w pełni. Jest częścią ciebie, która wie, że jesteś wystarczająca, że jesteś zdolna do miłości, odwagi, że możesz w pełni sobie zaufać. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się zagubiona, proszę, przypomnij sobie o niej. Przypomnij sobie, że zawsze możesz wyciągnąć do niej rękę, że zawsze możesz wrócić do tego wewnętrznego miejsca spokoju. I kiedy nadejdą dni pełne zgiełku, gdy poczujesz, że coś cię przytłacza, zadaj sobie pytanie. Co zrobiłaby przyszła ja? Jak zachowałaby się kobieta, która wie, czego chce i która nie boi się wybierać siebie? Jakie kroki podjęłaby ta, która już zna swoją wartość? Taki przewodnik jest zawsze w tobie. Nie szukaj go gdzie indziej, nie próbuj go znaleźć na zewnątrz, bo tam znajdziesz tylko cudze definicje.
Cokolwiek wybierzesz, jakkolwiek postąpisz, zawsze będę tu, by cię wspierać, bez oceny, bez krytyki, z pełną akceptacją. Jestem tu po to, by przypominać ci, że jesteś już kompletna, że każdy twój krok, nawet najmniejszy, prowadzi cię bliżej ku sobie. Wiem, że potrafisz odnaleźć drogę, że masz w sobie mądrość, której czasem nie zauważasz. Wierzę w twoją moc, w twoje serce, w twoje pragnienie życia pełnego autentyczności i radości. Ona jest gotowa, by zawsze przypominać ci, kim jesteś, kiedy tylko zapomnisz. I kiedy tylko zechcesz, wracaj do tej chwili, do tej przestrzeni spokoju i życzliwości, bo to, co teraz odkrywasz, jest dla ciebie dostępne zawsze. Nie jest to przelotne doświadczenie, nie jest to coś, co zniknie wraz z chwilą zamknięcia czy otwarcia oczu. To miejsce w tobie, miejsce, gdzie w ciszy rozkwitasz, gdzie widzisz siebie w pełni i bez zasłon czekasz na siebie cierpliwie z otwartymi ramionami. Jest w tobie jak ukryty ogród pełen zapachów, dźwięków i barw, które przypominają o twojej naturze, o twojej istocie, która wie, że jest warta miłości, spokoju i czułości. Proszę, nie zapominaj, że wszystkie twoje kroki, nawet te, które wydają ci się niepewne lub nieskoordynowane, prowadzą cię w stronę tej najpiękniejszej wersji siebie. Wszelkie wątpliwości, lęki i przeszkody nie są tu po to, by cię powstrzymać, ale by pomóc ci wzrastać, by przypomnieć ci o sile, która w tobie drzemie. Czasami zapominamy, że właśnie w chwilach trudnych, w chwilach próby możemy odkryć, jak bardzo jesteśmy zdolni do przetrwania i rozkwitu. Nie bój się tych momentów, są jak wiatr, który tylko podsyca twój wewnętrzny ogień, wzmacnia twoje korzenie, tak, jak, tak byś mogła stanąć jeszcze mocniej na własnych nogach. Ale kiedy w życiu pojawi się coś pięknego, miłość, radość, sukces, chwila szczęścia, pozwól sobie zanurzyć się w tym całym swoim sercem. Nie umniejszaj tych chwil, nie próbuj ich odpychać, myśląc, że nie są dla ciebie lub że są zbyt dobre, by były prawdziwe. One są twoje, to są dary, które sama dla siebie stworzyłaś, dary, które przyciągnęłaś swoim sercem i swoją duszą. Przyjmuj je jak listy miłosne od wszechświata, który cieszy się z tobą każdym promieniem słońca, każdym uśmiechem, każdą radością, którą odnajdujesz na swojej drodze.
Kiedy poczujesz, że zwątpiłaś, gdy w swoim sercu pojawi się cień niepewności, wiedz, że to naturalne, że to w porządku. Nie jesteś tu po to, by być idealna, ani po to, by spełniać cudze oczekiwania. Jesteś tu po to, by być sobą, prawdziwą, autentyczną, całą w swojej kruchości i sile jednocześnie. Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do siebie jak do domu, w którym czeka na ciebie ciepło i spokój. Nie musisz tej drogi pokonywać szybko. Życie nie jest wyścigiem, nie musisz gnać na oślep, aby zdążyć. Wystarczy, że zrobisz jeden krok, a potem kolejny z łagodnością wobec siebie. I za każdym razem, gdy poczujesz, że nie wiesz, gdzie dalej podążać, zatrzymaj się i zapytaj siebie, czego potrzebuję teraz w tej chwili? Co mogę dać sobie, by poczuć się pełniejsza, spokojniejsza, bardziej ukochana przez samą siebie? Pozwól sobie słuchać odpowiedzi, które przychodzą z głębi twojego serca. One nie muszą być głośne ani spektakularne. Czasem przychodzą cicho, jak szept, jak muśnięcie wiatru. Ale kiedy zaczniesz je dostrzegać, zobaczysz, że każda z tych odpowiedzi jest drogowskazem, delikatnym światłem prowadzącym cię w stronę pełni. Pragnę, żebyś wiedziała, że nigdy nie jesteś sama. Jestem tu z tobą zawsze, jako cichy, życzliwy głos, który przypomina ci, że jesteś warta wszystkiego, czego pragniesz, wszystkiego, co budzi w tobie radość i wdzięczność. Możesz na mnie polegać. Możesz wracać do tego nagrania, ilekro, ilekroć poczujesz potrzebę. Możesz wracać do siebie, do swojej wewnętrznej przestrzeni, ilekroć świat wyda ci się zbyt głośny, zbyt wymagający, zbyt daleki od tego, czego pragnie twoje serce. Jesteś jak drzewo, którego korzenie sięgają głęboko w ziemię, a gałęzie dążą ku niebu. Masz w sobie ogromne piękno, które objawia się w każdym geście, w każdym spojrzeniu, w każdym wyborze. Masz w sobie siłę, by wzrastać, nawet jeśli czasami czujesz, że świat wokół ciebie nie rozumie. Masz w sobie światło, które jest niezależne od tego, co dzieje się na zewnątrz. Ono pochodzi z samego środka ciebie, z miejsca, które jest zawsze pełne, zawsze spokojne, zawsze gotowe, by cię przyjąć z otwartymi ramionami. Zawsze, gdy tego potrzebujesz, wracaj do tego miejsca.
Jestem tu, by przypominać Ci, że jesteś kochana i że wszystko, czego potrzebujesz, jest w Tobie. Życie może być trudne, ale Ty jesteś gotowa, by iść przez nie z odwagą. W każdym momencie, gdy zdecydujesz się wybrać siebie, gdy zdecydujesz się żyć w zgodzie z tym, co prawdziwe i pełne miłości, tworzysz swoją własną drogę, drogę, która prowadzi cię do pełni. Moja droga, wyobraź sobie teraz, że istnieje miejsce poza granicami czasu i przestrzeni, gdzie wszystko, czego pragniesz, już jest. Nie w przyszłości, nie jako daleka obietnica, ale jako energia, która tylko czeka na Twoje zaproszenie, by pojawić się w Twoim życiu. To pole nieograniczonych możliwości, pole czystego potencjału, w którym każdy Twój najgłębszy zamiar, każda najskrytsza tęsknota już się tli, gotowa, by stać się rzeczywistością. Jesteś połączona z tym polem w każdej chwili, z każdym oddechem ono czeka, by odpowiedzieć na Twoje wołanie w swoim tempie, w idealnym dla Ciebie czasie. Pomyśl o swoich najważniejszych marzeniach, o tych pragnieniach, które skrywasz w najciemniejszych zakamarkach serca, bo boisz się, że mogą pozostać niespełnione. Zobacz teraz siebie taką, która nie ma już żadnych ograniczeń, żadnych wątpliwości. Zobacz siebie, która wie, że ma prawo prosić o wszystko, czego potrzebuje i że wszechświat odpowie z miłością. Pomyśl o tej wersji siebie, która patrzy na swoje życie nie przez pryzmat lęku, ale przez pryzmat radości tworzenia, przez pryzmat pełni, która chce się wyrazić. To pole nieograniczonych możliwości nie jest tylko abstrakcyjną koncepcją. To realna część ciebie, część, z której jesteś stworzona. Możesz sięgać do niej zawsze, kiedy poczujesz, że codzienność staje się za ciasna, że zwykłe schematy nie mogą pomieścić ogromu twojego serca. Bo twoje pragnienia, nawet te najjaśniejsze, są jak ślady, jak ścieżki prowadzące do miejsc, które masz odwiedzić w swoim życiu. Nie są przypadkiem, nie są wymysłem, są głosem twojej duszy, która woła, by sięgnęła po więcej, byś otworzyła swoje serce na cuda, które tylko czekają, byś mogła je przyjąć. Pomyśl teraz o tym jednym marzeniu, które wydaje ci się największe, najtrudniejsze do osiągnięcia. A teraz wyobraź sobie, że to już się stało. Poczuj radość, poczuj, poczuj spełnienie, poczuj wdzięczność, która ogarnia ciebie całą, jak ciepła fala światła.
To, czego pragniesz, już istnieje, gotowe, by wkroczyć do twojego życia, gdy tylko na to pozwolisz. Każda myśl pełna wiary, każdy krok pełen odwagi, każdy uśmiech skierowany w stronę tego marzenia przybliża cię do tej rzeczywistości. Twoje życie nie jest jedynie linią, jest polem pełnym kwitnących możliwości, jak wielki ogród, w którym każda roślina, każdy kwiat czeka, byś nadała mu życie swoją uwagą. Jest coś niezwykłego w tej chwili, w której zdajemy sobie sprawę, że nie jesteśmy ograniczeni do tego, co widzialne. Ty w tej chwili jesteś bezgraniczna. Jesteś nieskończona jak morze, które szepcze o tajemnicach nieodkrytych lądów, jak gwiazdy, które świecą nie tylko na niebie, ale i w twojej duszy. Możesz stworzyć wszystko, możesz zaprosić do swojego życia każdą możliwość, która rezonuje z tym, kim naprawdę jesteś. Życie czeka, byś zajrzała za zasłonę, byś dotknęła tej magii, która jest dostępna tylko tym, którzy odważą się wierzyć, że są czymś więcej, że są otwarci na nieskończoność. Czegokolwiek pragniesz, cokolwiek odważysz się wymarzyć już teraz, w tym jednym uderzeniu serca, staje się prawdopodobne. Masz w sobie siłę do przyciągania, do stwarzania. Masz w sobie coś, co łączy cię z każdą gwiazdą, każdą rzeką, każdym drżeniem wiatru. To pole, to bezgraniczne miejsce jest tuż obok, gotowe, by ci służyć. Kiedy wierzysz w swoje marzenia, kiedy bierzesz w ramiona swoje pragnienia, zaczynasz wibrować w rytmie tego pola, przyciągając to, co było tylko wizją, ku realności. Twoje pragnienia są mostem i kiedy nim kroczysz, wszechświat staje na twojej drodze, by odpowiedzieć na twoje prośby i marzenia. Pozwól sobie wierzyć, pozwól sobie marzyć, pozwól sobie poczuć, że jesteś częścią czegoś większego, czegoś czułego i mądrego, co pragnie dla ciebie tylko tego, co najlepsze. Cokolwiek zechcesz stworzyć, cokolwiek zechcesz zaprosić do swojego życia, pole nieograniczonych możliwości jest gotowe, by odpowiedzieć. I pamiętaj, masz do tego prawo. Z całego serca, z całej swojej istoty masz prawo prosić o wszystko, co rezonuje z twoją duszą. Jesteś nieskończona, moja droga. Uwierz w to, a wszechświat ci odpowie. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.